Rolkowisko, na którym będzie można grać w hokeja, a także skatepark powstanie wokół istniejącego już i zbudowanego na World Games toru rolkowego przy ulicy Sukielickiej, tuż obok osiedla Nowy Dwór.
Tworzymy tutaj z tego miejsca takie centrum sportów wrotkarskich. Chcemy, aby w tym miejscu tutaj przy ulicy Sukielickiej powstało w przyszłości tego typu centrum. Chcielibyśmy, aby tutaj za chwilę powstało rolkowisko, czyli miejsce dla wszystkich, którzy chcieliby potrenować hokej na rolkach. Jest to też fajna dyscyplina, którą można by było rozpropagować we Wrocławiu. Skatepark pojawi się kawałeczek obok tutaj i będzie to taki mały skatepark, ale bardzo przyjemny i przyjazny wszystkim początkującym, którzy chcieliby pojeździć zarówno na rolkach, jak i na deskorolkach, B M X-ach czy hulajnogach.
Projekt zakłada powstanie sezonowego lodowiska, które będzie w pełni zadaszone. Ukończenia inwestycji możemy spodziewać się już w przyszłym roku.
Bardzo fajny projekt, który chcielibyśmy, aby przetarg rozpoczął się tutaj w okolicach połowy czerwca. Chcielibyśmy tę inwestycję zakończyć z końcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cała inwestycja będzie zadaszona, także będziemy niezależni od pogody. Fajny obiekt, specjalnie właśnie dla takiej grupy jak hokej na rolkach czy jazda na rolkach figurowa.
W otoczeniu przepięknego w skali miasta Parku Tysiąclecia powstaje ciekawy kompleks sportowy dla mniej popularnych dyscyplin sportu, które z pewnością zasługują na własny dach nad głową i swoje pięć minut. Dariusz Nowakowski, Wrocławskie Fakty.